Siemanko!
Witajcie kochani w kolejnym odcinku!
Dzisiaj mamy dla Was kilka porad, jak zacząć żyć zdrowo.
Tak, jak w ogóle ogarnąć tą naszą dietę, jak zacząć w ogóle, jaki jest początek tej drogi.
Za co się wziąć na samym początku?
Na początku w ogóle trzeba się zainteresować tematem, a jeżeli tu jesteście, to znaczy, że się interesujecie.
No właśnie, zróbcie sobie taki research, co jest zdrowe, co jest niezdrowe, co jest średnio zdrowe i spiszcie sobie listę, z czego totalnie chcecie zrezygnować, co będziecie ograniczać, a co będziecie jeść na co dzień.
I tutaj przechodzimy do kolejnej części, bardzo ważnej, aby z tej listy zdrowych produktów wybrać te, które najbardziej lubicie i które są jednocześnie zdrowe.
I wziąć je w kółeczko.
Tak, najlepiej wziąć je w kółeczko i zapamiętać. U nas na przykład takim zdrowym produktem, który tak naprawdę mamy za każdym razem w domu, jest awokado. Awokado.
Awokado, no i jajka. U mnie zawsze są jajka, jak nie ma jajek, to jest dramat.
Tak. Kilka tych punktów, jakby tych produktów jakby sobie zaznaczyć, które lubicie, które są zdrowe. No i właśnie pamiętać, żeby zawsze te produkty były u nas w domu, były u nas w lodówce, żeby można było po nie sięgnąć, a nie po na przykład niezdrową przekąskę, bo tak jest łatwiej, czy, czy, czy coś.
Pomyślałyśmy, żeby Wam to wszystko ułatwić, więc przygotowałyśmy dla Was takie, takie tabelki. Tutaj macie przykład jednej z nich, gdzie możecie je pobrać. Link do pobrania znajdziecie w opisie, tam jest link do naszego bloga i tam są te grafiki. Pobierzcie je sobie, wydrukujcie i wypiszcie sobie tak, jak Wam powiedziałyśmy.
Tak.
Kolejną ważną rzeczą jest wprowadzanie zmian, zmian stopniowo. Nie można nagle porwać z motyką na słońce i stwierdzić, od dziś będę fit i rezygnuję ze wszystkich niezdrowych przekąsek, bo to będzie skuteczne, ale tylko na chwilę, dlatego że nasz organizm potrzebuje się przyzwyczaić do tych zmian i stopniowo zmienić te swoje nawyki.
Czyli ustalmy sobie cel, po prostu jakiś, nie wiadomo, nie, nie wiadomo jaki, tylko po prostu jakiś stopniowo, stopniowo cele ustalamy sobie, wprowadzamy te zmiany bez spiny, żeby nie było spiny po prostu, że od dzisiaj jem zdrowo, koniec, kropka.
Bez spiny, są drugie terminy, spokojnie, nawet dziesięć macie terminów i możecie się poddawać i wstawać i próbować cały czas.
Tak. Tak. To nie jest tak, że my jemy cały czas zdrowo i w ogóle u nas to jest piękne, kolorowe, bo też mamy jakieś słabsze dni, czy to na jakimś wyjeździe, czy coś, ale potem staramy się w ten rytm znowu wejść i znowu jakby, no po prostu kontynuować to, tak, bo to
Kontynuować, tak? Nie da się jeść w stu procentach zdrowo, to znaczy pewnie się da, ale no to też trochę smutne by było, gdybyśmy cały czas jadły tylko zdrowe jedzenie i unikały czekolady, batonów. Czasem lubimy sobie zjeść coś słodkiego i
tak się nie da po prostu. Na początek też jest e, takim dobrym sposobem na to, żeby zacząć się zdrowo odżywiać, jest e, zrobić sobie również listę e, zdrowych śniadań, zdrowych obiadów, zdrowych kolacji i zdrowych przekąsek.
najlepiej takich, które możecie zrobić w miarę szybko.
I to spowoduje, że będziecie mieli ułatwione zadanie, nie będziecie musieli rozmyślać nad tym, co powinniście zjeść, co jest zdrowe.
Co dziś na obiad? Nie mam pomysłu.
Tak.
Jak sobie zaplanujecie, To też łatwiej będzie Wam wrócić na przykład ze szkoły czy z pracy i zrobić ten obiad, który już wczoraj sobie wymyśliliście, bo już produkty będą w lodówce.
Tak, ja na przykład mam tak ze śniadaniami i stosuję je zamiennie bardzo często, nie mam jakichś, nie wymyślam jakichś takich nie wiadomo czego na śniadanie, e, tylko mam swoje takie ulubione, które stosuję zamiennie i wiem, że to są zdrowe posiłki i to jest bardzo dobry sposób na początek. Potem możecie już sobie wymyślać coś, co, co tam chcecie.
Dokładnie, jak macie więcej czasu. No i właśnie a propos czasu, róbcie posiłki, gotujcie na przykład sobie obiady na kilka dni. Możecie ugotować sobie na przykład obiad na trzy dni, typu makaron ze szpinakiem, z czymś tam i schować do lodówki, a potem jeden, jedną porcję zabierać ze sobą do pracy czy szkoły.
I tutaj wchodzimy w kolejny punkt, ponieważ bardzo ważne jest to, że jak gdzieś wychodzicie, to żebyście mieli ten posiłek, chociaż jeden zdrowy posiłek, bo to spowoduje, że nie będziecie jeść śmieci.
Podjadać, jeść gdzieś w knajpie nagle, bo jak nie macie tego posiłku ze sobą, a nagle robicie się głodni, to myślicie, hmm, może pójdę do sklepu i coś sobie kupię, a w sklepie co można kupić?
No. Jakiegoś batona.
Batona, no owocem się raczej nie najemy i tak średnio.
Mm. To jest średni posiłek. No. Dlatego w pudełeczku jakiś posiłek, żeby wyjść. I taką ostatnią, najważniejszą jest kwestią to, że to, co my tu mówimy, to tak naprawdę może w ogóle nie zadziałać na Was, jeśli nie macie wewnątrz, się, wewnątrz w sobie takiej motywacji, żeby coś zmienić, żeby jakby zmienić swoje nawyki, zmienić swoje żywienie, to naprawdę to nasze gadanie to jest nic nie warte.
Nic nie warte.
No, także dokładnie.
<laughs> Musicie chcieć, jeśli nie chcecie, to może to nie jest dla Was po prostu i tyle.
No. Dziękujemy Wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że Wam pomogłyśmy i zostawiajcie nam kciuki, biedroneczki,
Łapeczki! Buziaki!
buziaki na razie.